Witajcie, drodzy obserwatorzy, na moim kanale. Dołączam do Was ze wspaniałym filmem. Znana aktorka Tugba Büyüküstün stworzyła bombę w świecie magazynów. Po najnowszym oświadczeniu zrobiło się o tym głośno. Tugba Büyüküstün oznajmiła, że są osoby, które uniemożliwiają jej przyjęcie niektórych propozycji ról i że wkrótce ujawni tożsamość tej osoby. Ta sensacyjna wypowiedź zszokowała zarówno jego fanów, jak i świat mediów. Tuba Büyüküstün zwróciła na siebie uwagę swoim postem na swoim koncie na Instagramie. Zdecydowałem się milczeć przez dłuższy czas, ale nie mogę już tego robić. Jest ktoś, kto budzi wielką ciekawość wśród zwolenników słynnego aktora i uniemożliwia przyjęcie tej roli. Wkrótce szczegółowo wyjaśnię tę sytuację. Powiedział. Po tym stwierdzeniu w głowach wszystkich pojawiło się to samo pytanie. O kim mówi Tugba Büyüküstün? Wiele folderów pojawiło się w mediach społecznościowych i lobby magazynów. Według niektórych twierdzeń może to być ktoś, kto odegrał ważną rolę w karierze Tuba Büyüküstün. Niektóre źródła sugerują, że osoba ta może być producentem lub reżyserem mającym silne powiązania w branży. Po tej wypowiedzi Tuby Büyüküstün jej kochanek Engin Akyürek milczał. Słynny aktor wspierał swoją dziewczynę wpisami na swoich kontach w mediach społecznościowych. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, że Tugba jest z nią i że zawsze będę ją wspierać. Engin Akyürek powiedział, że wspólnie pokonamy trudności Tugbi, aby podnieść morale jego dziewczyny. Ta wypowiedź Tuby Büyüküstün wzbudziła ogromne oczekiwania wśród jej fanów. Hashtag Tuby Büyüküstün szybko stał się popularnym tematem w mediach społecznościowych. Fani z niecierpliwością czekają, kiedy słynny aktor ujawni, kim jest ta tajemnicza osoba. Komunikaty wsparcia takie jak „Jesteśmy z Tugbą, niech prawda wyjdzie na jaw” należą do najczęściej udostępnianych w mediach społecznościowych. Tuba Büyüküstün brała dotychczas udział w wielu programach. Podejmował udane projekty i zyskał wielu naśladowców. Jednak jego niedawne zaangażowanie w niektóre projekty było uważnie śledzone przez jego fanów. Ta wypowiedź Tuby Büyüküstün może ujawnić fakty stojące za tą przerwą w jej twórczości. Można się zastanawiać, jakich projektów słynny aktor nie mógł zaakceptować i kto go zablokował. To oświadczenie Tuba Büyüküstün odbiło się szerokim echem nie tylko wśród jej fanów, ale także w branży. Wielu producentów, reżyserów i aktorów uważnie śledzi tę wypowiedź słynnego aktora. Część przedstawicieli branży uważa, że po tym stwierdzeniu może nastąpić zasadnicza zmiana w branży.